A w dzisiejszym odcinku Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery kontra Oppo Find X siedem Ultra. Regularny dwadzieścia cztery, troszkę koloru. Ten sam przedział cenowy, można było powiedzieć. Eee, no, ten sam. Jeśli nie uwzględnisz super promocji na przedpremierę Samsunga Galaxy S dwadzieścia cztery, no to ten sam. Eee, tutaj ta sama cena, można było powiedzieć. No dobrze. Tak to wygląda. W szerokim kącie zero sześć. Szerszy na Samsungu widzę troszeczkę jest. Tak czy nie? Nie, tak samo. Wydawało mi się, bo Oppo ma większy ekran. To jest to samo, no. zero sześć. Kolorów troszeczkę. Bardzo fajnie, że znaleźliśmy gdzieś na mieście kolory, no bo ciężko jest znaleźć. Wszystko jest szare tutaj w tym mieście, jak... No szare, no. A tak to mamy troszkę rozeznania. I piękny kosz. I do tego jakby mi spadł telefon, to to jest miękkie, więc spoko. <laughs> Dobre miejsce, no. No dobrze, troszkę wieje. Zobaczmy sobie chmury. Zobaczymy, <clears throat> zobaczcie, jak mocno nasyca Samsung, standard w Samsungach. E, autofokus. Autofokus w szerokim kącie. Oczywiście niedostępny dla regularnej wersji Galaxy S dwadzieścia cztery. Oppo jest. Także jak zbliżymy, to mamy wszystko ostre, a w Samsungu nieostre. Więc na przykład jakbyśmy chcieli coś pokazać, jest jakiś większy liść? O, liścia, prawda? W Samsungu blado. Blado, ale wieje. Blado, a w Oppo ostre jak żyleta. Widać każdą żyłkę. Ale zaczęło wiać, ja potrzeb-, może to wi-, a audio w postprodukcji może się uda urat-, uratować. No jest różnica, prawda? No dobrze, gdybyś chciał vlogować z tego, z tych smartfonów, tak to będzie wyglądać. Dobrze, i teraz główny obiektyw. Ciach i ciach. I tu jest ten najnowszy, słoneczko może wyjdzie, o to będzie git. Tu jest ten najnowszy L Y T dziewięćset w, o, wychodzi pięknie, super, e, w Oppo. I zobaczycie, jaka jest różnica, jak będziemy mieli taki efekt. O, proszę bardzo. Taki bokeh efekt, prawda? Fajnie to wygląda, nie? W Samsungu też jest, ale jest lżejszy. Chodzi o większość, wielkość obiektywu też. Moim zdaniem wygląda to fajnie. O. Bardzo fajnie. No, wieje też fajnie. No dobrze. Wróćmy się tam pod ten kolor. Trochę tu wieje.
Również zobaczcie, jaka jest różnica w tym boka efekcie. Telefoto. Telefoto, proszę Państwa, no wiadomo, że tutaj Samsung nie ma obiektywu peryskopowego, a Oppo ma dwa, no to to będzie masakra, albo i nie, no zobaczmy. Dwa razy, trzy razy, trzy razy, na Samsungu również. Zatrzymam się, jest różnica. Focal length jest inna, jest inny focal length, także musimy troszkę bliżej. A pójdźmy do końca. dwanaście iks i dwanaście na Oppo. No, widzimy różnicę. W którym lepiej? No właśnie, tam ktoś idzie, jakieś samochody. No właśnie, no dobrze. W Oppo może maksymalnie osiemnaście. Ale sobie zmieńmy. No taka jest różnica. Widzimy te blachy. No są do odczytania w Oppo. No oczywiście, tutaj wiadoma sprawa, prawda? Przednie kamera, drodzy Państwo. O, może ja się tak ustawię. No i tutaj definitywnie e, szerszy kąt w Oppo. Aczkolwiek jak sobie zrobimy autofokus, no to w Samsungu jest genialny. Mam wrażenie, że to jest ten sam obiektyw, który jest w Ultrze. To jest raczej ten sam. Mogę się mylić, ale myślę, że tak. Jest genialnie szybki, a w Oppo on też działa tutaj ten autofokus, ale już jest dowolny jest. O, y, aktualizacja oprogramowania powinna go jeszcze tutaj przyspieszyć. No, nie jest tak szybki. Dodatkowo w Oppo, widzimy, jest szeroko, możemy sobie zrobić zooma. Tylko po co? No może dla ludzi, którzy robią tak zwane e, make-up i tak, no, no wiesz co chodzi. I tak to wygląda. Przejdźmy sobie w foto, no bo jednak wideo może nikogo nie interesować. No i teraz z góry muszę przeprosić wszystkich oglądających, iż no jedno zdjęcie jest w cztery na trzy, cała seria jest w cztery na trzy od Oppo, szczególnie z tym znaczkiem Hasselblad, a w Samsungu szesnaście na dziewięć. No mój błąd, nie, że nie zrobiłem dwóch w szesnaście na dziewięć lub dwóch w cztery na trzy również w Samsungu. No, to, się, to jest błąd użytkownika, czyli mój. No ale już poszło, no to już jest. No ale zobaczmy, zobaczcie, jak duży kontrast jest w Oppo. Jakie to jest nasycenie i jak, e, jak to fajnie wygląda moim zdaniem. A w Samsungu takie wszystko blade jakby przez papier ścierny, jak miał brudny obiektyw, a wszystkie obiektywy wyczyściłem ściereczką z mikrofibry, dwa razy sprawdziłem przed nagraniem. Nowa ściereczka z mikrofibry, wszystko wyczyszczone na zero. No, no tak to wygląda. Strasznie słaby kontrast jakiś ten, to jest wszystko z automatu, proszę Państwa.
Damy sobie na bok i tutaj również ten kontrast bije w Oppo elegancko. I tutaj mamy ten bokeh effect z Oppo i Samsunga. Ok, w Samsungu byłem troszeczkę w innym miejscu, ale moim zdaniem ten wygląd, ten, no to jest dużo większy w tym Oppo obiektyw, ten Laowa T dziewięćset robi wrażenie. On tutaj tak fajnie nam tutaj to oddziela, a w Samsungu widać to sztuczne oddzielenie, takie no mniejsze, smartfonowe, o można powiedzieć. Gdybym nie było tego napisu, mógłbyś pomyśleć, że tutaj z Oppo jest jakiegoś kompaktu strzelone to zdjęcie. Byszewskiego trzynaście, tak się to nazywa. pięćdziesiąt megapikseli i w obu pięćdziesiąt. I to jest identycznie, jeśli chodzi o zbliżenie i tę ilość pikseli. No ale jak widzimy ten kontrast, zobaczcie na trawę, jak żywo to wygląda w Oppo, a w Samsungu jakieś takie blode, można by powiedzieć. Pamiętajmy, że to są wszystko zaktualizowane na fulla, na maksa, aktualizacja, najnowsze oprogramowanie. No i tutaj bardzo blada ta, tutaj te boczki tych schodów, tego wszystkiego, ten, ten pomarańcz jest no nienaturalny, a w Oppo taki, jaki był. Można się przejść do y, galerii, to jest Nowy Świat i, i tutaj już się coś się Samsungowi odmieniło i już nie ma takiego zdjęcia y, bladego. Ten kontrast w końcu złapał. Y, no, <laughs> automat tak robi. I tutaj już ładnie, można powiedzieć, w obydwu y, równie pięknie jest to złapane. Można powiedzieć, że ok, troszeczkę jaśniejsze jest, ale już nie jest tak przejaśnione mocno. Zobaczmy tutaj na tył, na te kolory, na ten sklep. I tutaj ciekawa sytuacja. Ja celowałem w kwiatek, nie celowałem w etykietę, tylko w kwiatek. No i Samsung i tak jakby chciał odczytać z automatu etykietę i wyostrzył etykietę, a nie kwiatek, a Oppo wyostrzył kwiatek i etykietę nie wyostrzył, czyli jest rozmazana. Dość duża buka jest tutaj na bukę, buka to w Muminkach, w Oppo, ale ten kwiatek jest prawdziwy, jest żywy, on tak wygląda. Okej, może nie aż, nie wiem czy nie przesyca troszeczkę, ale bardzo blisko prawdziwego, a w Samsungu jest blady jak, jakbyś nic nie jadł przez trzy dni. No blady jest. No co to takie blade jest? Gdzie te kolory są? I tutaj walka kolorów. Zobaczcie na paprykę. Oppo przesycił tą paprykę. Ona jest czerwona, ale nie aż tak. A Samsung, proszę zobaczyć, ta papryka jest różowa. To to jest masakra. Jak ja widzę takie zdjęcia, jak ta papryka jest różowa, to to się, to się nie nadaje w ogóle do niczego. Większość smartfonów właśnie tak przeróżawia ten, ten czerwony albo przesyca. Ani jedno zdjęcie, ani drugie nie jest dokładne, ale z tego wolałbym, żeby miałem troszeczkę przesycone niż różowe.
No właśnie, panna młoda. No i na końcu selfiaczki. Mam wrażenie, że Galaxy S dwadzieścia cztery i dwadzieścia cztery Ultra współdzielą tą samą kamerę i moim zdaniem, to zdjęcie zrobiłem przed chwilą, ten brak kontrastu jest straszny. A kamera jest czysta. No patrzę teraz na te telefony, wyczyszczone ściereczką, to wszystko jest czyste. No tak jestem zdziwiony jak na tym zdjęciu. Myślałem, że Samsung będzie troszkę lepiej, a tu w zdjęciach się nie popisał. Jeśli chodzi o całokształt, no to tak, Samsung ma definitywnie szybszy autofokus i to jest super sprawa. No właśnie. Jeśli chodzi o ten sam przedział cenowy w granicach czterech tysięcy złotych, bo S dwadzieścia cztery mniej więcej tak kosztuje w zależności od pojemności, to już tutaj, to w tym przedziale cenowym moim zdaniem Oppo jest lepsze. Ale to też kwestia indywidualna. Kto, kto lubi, kto chce jaką mieć zakładkę, nakładkę. Samymi zdjęciami człowiek nie żyje. Jeśli chodzi o aparat, no to moim zdaniem Oppo tutaj wygrywa. Link w opisie oczywiście do Oppo. Kupujesz, tam jest, nie ma dodatkowych żadnych opłat. Za tyle, ile tam jest, kupujesz, jeszcze kod rabatowy ci tam zapodam i, i jest. Jeśli chcesz. A jeśli chcesz Samsunga, to też link w opisie. Kupujesz i jest Samsung. Obydwa fajne. Hasselblad moim zdaniem robi większe wrażenie. No i to chyba tyle na dzisiaj, moi kochani. Zdjęć w nocy nie robiłem, bo będę chodził po nocy, robił zdjęcia, po gębie dostanę. No, żartuję, ale nie robiłem. No po prostu. Dałem sobie spokój. Kto robi zdjęcia w nocy? Co ty będziesz w nocy chodził? Komu ty będziesz zdjęcia robił? No, żartuję. <laughs> Ale zdjęć nie zrobiłem. Pozdrawiam i polecam.